Czy Goliat, legendarny wojownik z biblijnej opowieści o Dawidzie, mógł być jednym z Nefilim, mitycznych gigantów z czasów starożytnych? Biblia wspomina Nefilim jako potomków synów Boga i córek ludzkich, Księga Rodzaju sześć cztery, którzy mieli ogromną siłę i rozmiary, stanowiąc zagrożenie dla ludzkości. Przez wieki te istoty fascynowały zarówno badaczy, jak i wiernych, wywołując pytania o ich prawdziwą naturę i rolę w historii. Goliat z Gatu, opisywany jako niezwykle wysoki i silny, idealnie wpisuje się w wyobrażenie Nefilim. Biblia wspomina, że miał on prawie trzy metry wzrostu i imponującą siłę, co czyniło go niezrównanym wojownikiem. Z tego powodu wielu teoretyków sugeruje, że Goliat mógł być jednym z ostatnich przedstawicieli Nefilim, pozostałością po starożytnym rodzie olbrzymów. Niektórzy badacze wskazują na znaczenie miejscowości Gat, w której Goliat się urodził, jako ostatniego bastionu tych starożytnych istot. Legenda o Goliacie, poza wymiarem duchowym, otwiera pole do spekulacji, czy jego ogromne rozmiary były efektem nadnaturalnych pochodzenia. Czy Goliat był po prostu wyjątkowo dużym człowiekiem, czy też faktycznie mógł być potomkiem pradawnych gigantów z mitologii?